99 lat jako zwierzęta w GTA 5. Mój przyjaciel niestety mnie zdradził, ale czy udało mi się na nim zemścić? O nie, poczekajcie, skończyła mi się amunicja.
One są dosłownie wszędzie!
Te małe szczury zaraz rozwalą to drewniane coś. Spokojnie, robociku, mam na to idealny plan. O nie!
Ja!
O, moja głowa!
Naprawdę! Przepraszam, Goti! Nie miałem wyboru! Albo ty, albo ja!
Czy ty sobie ze mnie żartujesz, Michał? Ty jesteś oszustem! Au, widzowie, one mnie gryzą! Au, proszę pomocy! Goti! Czy zostałem jedno? Poczekaj, co jest? O mój Boże, ten dzień nie może być jeszcze gorszy! Ale wygląda na to, że żyję i właśnie zostałem jednorocznym szczurem. No i coś mam takie przeczucia, że przez całe życie będę zamieniał się w różne zwierzęta. Okej, dobrze, ale gdzie teraz jest Michał? O, poczekaj! Michał! Czy rozumiesz to? Zapłacisz za wszystko, co mi zrobiłeś! Goti, ale jak ty niby chcesz się zemścić? Przecież ty jesteś śmierdzącym szczurem! O, w sumie to tak, nie przemyślałem tego trochę. Ale może ludzie w tych domach jakoś nam pomogą. Siemanko, halo, jest ktoś tutaj może? Potrzebuje pomocy! Bo ten głupi czerwonowłosy mnie zdradził i naprawdę przydała mi się pomoc. O nie! To są koty!
To są koty!
O, nie, nie, widzowie, one są naprawdę głodne! Ale jeśli uda nam się dostać do tej rury kanalizacyjnej, to uda nam się przeżyć! O nie, proszę, błagam was, koty, zostawcie mnie! Teraz, żeby obok nich na spokojnie przejść, będziemy musieli naprawdę zwiększyć tempo i wysoko skoczyć! Hej, poczekaj na mnie, Goti! Przez ten cały czas próbowałem odzyskać pewność siebie i nadal nie mogłem uwierzyć w to, że Michał mnie zdradził i został celebrytą.
Więc okej, dobrze. Walczyłem z tymi szczurami jak najmocniej potrafię, ale niestety nie udało mi się uratować Gotiego. On nie żyje. Całą historię znajdziecie w mojej nowej książce.
Widzowie, to jest totalnie nie fair. Michał dosłownie został celebrytą, a ja zamieniłem się w jakiegoś głupiego krokodyla. Wiesz co, Goti, myślę, że to jest i tak lepsze od tego szczura. Goti, gdzie jesteś?
Kolejny dzień i kolejny dobry połów dla Tomiego Śledziowego, najlepszego wędkarza w całym GTA 5!
Ja nie wierzę, jaki ten gościu ma wysokiego.
Hej, ale poczekajcie! Wygląda na to, że to stworzenie nadal żyje! Teraz wszyscy zabijcie go!
Hej, proszę przestańcie, mam naprawdę dość bycia krokodylem. Ale wygląda na to, że ten dźwig jest bardzo niestabilny. Więc to jakby troszeczkę nabrać malutkiego rozpędu, a potem na końcu powinniśmy być w stanie wywrócić ten dźwig na ziemię.
Hej, chłopaki, uważajcie!
Uuu, jest robociku, ja nie wierzę, udało nam się przeżyć, to było naprawdę niesamowite, robociku.
Pomóż mi, Goti, proszę, pomóż!
Do zobaczenia, głupi śmierdzący krokodylku!
Ej, gościu, co ty robisz? Naprawdę pożałujesz, to jest mój robocik! Oh no, ja muszę go dogonić. Na szczęście jestem krokodylem. No i na luzie powinienem ich dogonić, zatrzymać ich i odzyskać robocika. A przynajmniej mam taką nadzieję. Dawaj, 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 on się coraz bardziej oddala. Cały czas zmierza do oceanu. Goti, dasz radę, wierzę w ciebie, musisz być szybszy. Jedynym sposobem na dogonienie go jest nurkowanie w dół i nurkowanie w górę i zebranie mocnego rozpędu. Wow, robocik byłby naprawdę pod wrażeniem, gdyby zobaczył, co ja teraz robię. <laughs> Nie wiem, czy wiesz, to mi śledziowy, ale Goti już tutaj jedzie. Robociku, wygląda na to, że jeszcze troszeczkę poczekasz, bo właśnie muszę unikać tych wszystkich podwodnych bomb. Nie mogę dotknąć nawet pojedynczego z nich, co będzie naprawdę trudne, bo jestem ogromnym, przeogromnym krokodylem. Bo to może jeszcze troszeczkę potrwać.
O, poczekaj! Moja podwózka właśnie przyleciała!
A? Poczekaj, to brzmiało jak samolot. Okej, dobrze, niech będzie, muszę się naprawdę pośpieszyć. No nie żartujecie sobie ze mnie, oni właśnie wsiadli do tego samolotu. Jeżeli on odleci z robocikiem, to ja stracę go na zawsze. No i wiesz co, to mi śledziowy.
Papa, do zobaczenia, panie krokodylku!
Poczuj uderzenie krokodyla, hijobo! Hej, Goti, naprawdę dziękuję. Wow, poczekaj, co ci się stało?
Wow!
O mój Boże, ja nie wierzę, robociku, udało się, ty wróciłeś. No i wygląda na to, że zamieniłem się w królika, który jest troszeczkę ładniejszy od krokodyla. Oh no. Tomi śledziowy musiał zadzwonić na policję. Goti, oni są wszędzie i nas otoczyli, co my teraz zrobimy? Mam na to idealny pomysł, zrobimy to, co króliki potrafią najlepiej. To jest ten czas, aby wyskoczyć. Siemanko chłopaki, co tam u was?
Ja, pa!
Dobra robota, Goti, let's go! Okej, dobrze, niech będzie, musimy wrócić do miasta, ale czy ja mogę... Poczekaj, serio, mogę prowadzić jako królik tą łódkę policyjną, to jest naprawdę dziwne. Ale dobra, nieważne, musimy się naprawdę pośpieszyć. <laughs> Wygląda na to, że mamy kumpli niespodziankę. Moim celem teraz jest znalezienie sposobu, jak odnaleźć Michała. Okej, pierwsze co musimy zrobić, to sprawdzić, gdzie on jest. Poczekaj, czy to jest... Uuu. O, to było naprawdę bliskie.
O mój Boże, ludzie, proszę was! Jestem sławnym, bogatym człowiekiem, nie mam czasu!
Musimy go teraz szybko dogonić. Okej, dobrze widzowie, to jest to. Całe calutkie miasto Los Santos, jak widzicie, zostałem słoniem. Teraz musimy jakoś na siebie zwrócić uwagę Michała. No i z tego co mi się wydaje, to jest tylko jeden sposób, jak to zrobić jako słoń. Widzowie, jeżeli to nie przyciągło uwagi Michała, to nie wiem totalnie, co to by mogło być.
Goti, to jesteś ty? O, mam na myśli? O mój Boże, ty jesteś przerażającym, ogromnym słoniem! Halo, policja, proszę pomocy! <laughs>
Rozumiesz to, Michał, teraz tutaj wracaj, ale poczekaj, robociku, wygląda na to, że mamy o wiele większe problemy. Mamy dosłownie 5 gwiazdek i cała policja w GTA 5 jedzie do naszej lokalizacji. Stary, zobacz, ile tutaj jest policji. Okej, dobra, niech będzie, musimy ich pokonać. Jej, dawaj, dawaj, Goti, wierzę w ciebie. <laughs> Wy głupi policjanci, nie macie ze mną żadnych szans. O, nie, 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 Goti, uważaj, to jest czołg. <laughs> Robociku. Ten czołg jest totalnie niczym dla ogromnego ciała słonia. O. Proszę pomocy. Wow, robociku, naprawdę uważaj, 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 o mój Boże! Stary, jak za nami latają odrzutowce, to jest naprawdę źle. Musimy teraz jakoś zestrzelić ten myśliwiec, zanim pójdziemy dalej szukać Michała. Jak niby pojedynczy słoń ma rozwalić taki ogromny odrzutowiec? Totalnie nie wiem, robociku, ale musimy naprawdę szybko stąd uciekać! Wpadłem właśnie na idealny pomysł. To wydaje się mocno szalone w mojej głowie, ale mam głęboką nadzieję, że to zadziała. Teraz, żeby zniszczyć ten myśliwiec, będziemy musieli użyć siły wody. Okej, dobrze, niech będzie, podejdźmy tutaj, trąbę dajmy do dołu. O Jezu, o, troszeczkę przesadziłem. No okej, dobra, Goti, ale co teraz? Okej, jestem teraz cały napełniony wodą, o! No i pomimo, że teraz mi się chce naprawdę sikać, to mamy teraz amunicję, aby wybuchnąć ten odrzutowiec. Po prostu teraz musimy troszeczkę, ale poczekaj, słyszę, że on nadchodzi. Goti, on zaraz nas zabije i w nas wleci. Zrób coś, błagam, proszę! Sekundka, bo w mojej grze na Robloxie, czyli dokładnie Magic Clicker, już we wtorek o godzinie 17:00 wychodzi nowy, naprawdę niesamowity Ninja Update. Link do gry znajdziecie w opisie. Wow, Goti! Ty właśnie rozwaliłeś ten calutki samolot! Serio, to była część twojego planu? Tak, oczywiście. <laughs> Ale dobra, nieważne, bo musimy teraz znaleźć Michała. O mój Boże, widzowie, gdzie ja jestem? Czy to jest zoo? Ale poczekaj chwilkę, gdzie jest Michał?
Dlaczego nie możesz mnie zostawić w spokoju? Jesteś zazdrosny, że jestem sławny! Zazdrosny, dosłownie każdy mnie kocha, o tak!
Rozumiesz to, kiedy wszyscy zobaczą, jak jesteś naprawdę, znienawidzą cię!
Albo dobra, nieważne, nie mam na ciebie czasu, bo jestem spóźniony na premierę mojego filmu. Do zobaczenia, Goti! W sumie to mam nadzieję, że nie.
No nie, robociku, serio, nie uda mi się rozwalić tego głupiego płotu. No i utknąłem teraz na zawsze w tym głupim zoo jako ten dziwny wilk. Poczekaj, poczekaj, Goti, zobacz na to. To jest pełnia księżyca. Okej, dobrze, robociku, to naprawdę fajnie, ale co mi to niby da?
Stary, zobacz na mnie, a właśnie zamieniłem się w wilkołaka. Teraz jedyne, co mi zostało, to wywalczenie ucieczki z zoo i dostanie się na premierę filmu Michała. O, ja nie mogę, głupi policjancie, teraz stąd wywalaj, bo!
Ojoj, Michał, gdzie jesteś? Chodź do tatusia!
Tak naprawdę to wiem, gdzie jesteś i ten wilkołak zaraz cię dopadnie. Wow, Goti, jesteś naprawdę straszny.
O tak, to jest to, widzowie! Premiera filmu Michała!
Goti, naprawdę ty chcesz tam pójść?
<laughs>
To by było zbyt proste. O Jezu, dobrze, że moja nadludzka siła mnie uratowała. Ale dobra, nieważne, podejdźmy tutaj. No i teraz schowajmy się w tym nowym, mega drogim sportowym samochodzie Michała. Okej, dobra, jest, film się skończył.
Mam nadzieję, że przyjdziecie na drugą część filmu. Niedługo zaczynamy produkcję. O, ludzie, jest naprawdę późno. To jest czas, aby wrócić do domu.
Ja nie wiem, że jest perfekcyjnie, jedziemy do domu Michała. Teraz jedynie musimy znaleźć odpowiedni moment i czas, aby finalnie się zemścić.
Okej, dobrze, robociku, to jest willa Michała.
Wygląda na to, że jest naprawdę bogaty. Ale teraz jedynie musimy na niego poczekać i finalnie
Finalnie go zmiażdżyć, dawaj, dawaj, Goti!
Poczekaj, Goti, co ty masz na myśli? Po prostu tak jakby chcę go zniszczyć, czyli to czas na jajkowy
Atak i...
Goti, to jesteś ty?
Tak, dokładnie, Michał, jestem tutaj, aby się
Zemścić!
Halo! A, ochrona! Proszę, przygotujcie mój prywatny samolot! Jestem w drodze!
Nie, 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 wracaj tutaj teraz, Michał! Dawaj, dawaj, robociku, szybko, musimy dogonić ten samolot! Michał zaraz nam ucieknie!
O Boże, jestem taki zmęczony, no proszę cię, no szybciej weź to, no ja nie mogę, no weź!
Niestety Michał uciekł, ale ja się nie poddałem. Przez kilkanaście lat moimi małymi skrzydełkami frunąłem za nim do mitycznej, sekretnej wyspy. Leciałem tutaj naprawdę długo, ale jest, udało się, jesteśmy na mitycznej wyspie i z tego, co widzę, to stoi tam Michał. Wygląda naprawdę staro. Okej, dobra, proszę, dawaj, ostatnia transformacja w zwierzę i...
Au!
Jej! Robociku, teraz rozpocznij nagrywanie, okej, a ty, Michał, przyznaj się, przyznaj się, co zrobiłeś!
Dobrze, przepraszam, przyznaję się, byłem tchórzem i to przeze mnie Goti zginął. Jestem jednym wielkim oszustem!
Jest, udało się, mój cel został wykonany, papa Michał!
Goti, gdzie ty idziesz? Nie zostawiaj mnie! Goti!